Ja się przygotowuję, będę gotowy w stu procentach na, na każdego przeciwnika, także wiesz, całe życie na to pracowałem i to jest obojętne, który to będzie.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Michał Cieślak dzisiaj gościem To Jest Boks. Jesteśmy na sali Knockout Gymu, czyli miejscu, gdzie wcześniej byłeś widywany tylko na sparingach. Dzisiaj to jest twój nowy dom. Możesz powiedzieć o tym, jak do tego doszło?
No tak, także e, tutaj trener e, związał się z tą grupą i po prostu przesz-, przeszedłem razem z trenerem i trenujemy.
Czy teraz jesteś w takim twoim ulubionym momencie cyklu przygotowań? Luz, nie musisz zbijać wagi, można pracować nad techniką, można pracować nad nowymi umiejętnościami.
No tak, także myślę, że tutaj cały czas pracujemy na, nad różnymi nowymi jakimiś tam aktami i no i co, i siła na zmianę z treningiem bokserskim. Teraz jeszcze jakiś basen sobie zrobię w czwartek, także u-, urozmaicamy.
Uczysz się jeszcze czegoś nowego, czy po prostu powtarzasz to, co już wiesz?
Nie, trener tu cały czas coś nowego w-, wprowadza, także staramy się cały czas p-, pracować, cały czas się rozwijać i, i myślę, że to idzie w dobrym kierunku.
Na tym treningu dzisiaj widziałem dużo sierpów, dużo mocnych ciosów. Szykujesz się już na Briedisa, chcesz pomścić Polaków?
No tak, to wiesz, to już myślę, że już trener tu jakiś plan tam w głowie ma, założenia taktyczne te swoje, także myślę, że już, że już zaczynamy przygotowania pod Briedisa.
To byłaby duża satysfakcja, gdyby udało Ci się na przykład znokautować takiego zawodnika. To byłoby coś więcej niż tylko zdobycie pasa, ale właśnie wygranie z zawodnikiem, który gdzieś tam ma na pieńku z polskimi fanami.
No coś tam w tym jest, także myślę, że wiesz, to by cieszyło tutaj podwójnie, także najważniejsza jest wygrana i wiesz, to jest walka o Mistrzostwo Świata, także czekamy na razie na, na termin daty, na, na, na miejsce, zobaczymy gdzie, gdzie, czy, kiedy i gdzie ta walka się odbędzie.
Pojawiła się właśnie taka informacja, zresztą chyba sam ją jako pierwszy opublikowałem, że będzie walka o tytuł I B F, tak? Ale jeszcze nie wiadomo z kim. Być może z Briedisem, być może z jakimś innym zawodnikiem, na przykład z Opetają. Kogo ty byś wolał?
Ja mi to jest obojętnie, tak jak powiedziałem, ja się przygotowuję, będę gotowy w stu procentach na, na każdego przeciwnika, także wiesz, całe życie na to pracowałem i to jest obojętnie, który to będzie, czy, czy ten, czy ten, to jest w ogóle bez różnicy.
Ale jak zadzwonił słynny Zbychu, pan Zbigniew Ratyński, jak zadzwonił do ciebie i powiedział ci o tym newsie, to jaka była twoja pierwsza reakcja?
No co, od razu, wiesz, zadowolenie i, i powrót na salkę, że tak powiem, po walce, po przerwie z taką wiadomością, z takim newsem, także że cieszy i motywuje jeszcze bardziej do, do, do dalszej pracy ciężkiej, także wiesz, nie, nie mogłem sobie lepszego powrotu na salkę wymarzyć, tak, także fajnie.
Chyba nikt z waszego teamu nie zakładał, że to będzie aż tak szybko ta informacja przyjdzie. Być może Zbigniew Ratyński mówił, że trzeba będzie zawalczyć jeszcze jedną lub dwie walki, żeby się do walki o pas dotoczyć, a tutaj się okazuje, że od razu po tej walce, po tym e, szybkim zwycięstwie udało się zdobyć taką szansę.
No tak, że I B F wyznaczyło mnie jak, na, na, na walkę, także o, No to wszyscy jesteśmy zadowoleni, ale myślę, że też większość z nas nie, nie, nie myślała, że to będzie tak szybko, także po, po tej jednej walce, także no to, to cieszy.
Czyli to nie jest tak, że ty potrzebujesz więcej czasu, to jest idealny moment.
Nie, to nie ma na co czekać, trzeba wiesz, brać walkę, walka mistrzostw świata i trzeba robić robotę i, i tą walkę wygrać.
Jak do, oglądałeś Briedisa, to zawsze patrzyłeś na niego jak na przyszłego rywala, czy, czy na razie nie analizowałeś go w ten sposób, jak oglądałeś walkę?
Na razie go w ten sposób nie analizowałem, tam mieliśmy też propozycję chyba rok temu na, na wyjazd na sparingi, jakoś tam to, to nie doszło do skutku. No co, no, czy to będzie Briedis, czy, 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 czy inny przeciwnik, tak jak mówię, mi to jest obojętnie na dzień dzisiejszy i, i już się nie mogę doczekać tej walki.
Nikodem Jeżewski, twój były przeciwnik, również kolega tutaj z sali, z którym sparowaliście, jeździł do niego na sparingi. Nie wiem, dzwoniłeś już do niego albo będziesz dzwonił, pytać go o rady?
To, tak jak mówię, na razie czekamy na, na konkrety, tak, także czy to będzie walka z nim, czy yy, kiedy to będzie ta walka, gdzie będzie walka, termin, data, także na razie to jest najważniejsze, a później będziemy się tam skupiać już bezpośrednio na nim.
Twoim nowym kolegą z sali będzie Diablo Włodarczyk. Miałeś szansę już z nim coś posparować albo sobie porobić jakąś technikę?
Sparowaliśmy tam, no wiesz, parę lat temu, także ja już z Diablo parę, parę ładnych sparingów zrobiłem, także
No wiem, ale teraz będziecie mieli okazję gdzieś tam razem trenować, coś podpatrzeć od niego. Chyba będziesz mógł na tych treningach. Większość osób chwali jego technikę i podejście do treningu, to chyba jakaś fajna osoba na sali.
tak, także wiesz, na pewno fajnie, że, że będzie z kim sparować, jest Adam Balski, także wiesz, yy, są zawodnicy, nie trzeba będzie nikogo szukać takiego, wiesz, na, na, na teraz, na już, tylko już ktoś, ktoś jest, także na start, także fajnie, fajnie dla mnie, fajnie, myślę, że też i dla nich, także wiesz.
Jak już poruszyłeś nazwisko Adama Balskiego, byłeś na tej gali w Rzeszowie, widziałeś ten jego pojedynek z Masternakiem, jak oceniasz?
Nie widziałem, nie widziałem, byłem z Arturem w szatni, to było przed jego walką, także tej walki niestety nie widziałem, ale sobie ją obejrzę.
Polecam, bo bardzo fajna walka, ale co sądzisz o walce swojego kolegi w takim razie, Artura Szpilki?
No co, ty, tak jak już też mówiłem w którymś tym wywiadzie, że wiesz, że to się ciężko ogląda, jak kogoś się kogoś zna, ty wiesz, yy, kolegę z sali w takiej sytuacji, także no, no ciężko, no.
Co zawiodło? Czy to
Zawiodło, nie wiem co zawiodło, trzeba, wiesz, to na ten temat trzeba z Arturem rozmawiać. Wiem, że bardzo ciężko pracował do tej walki, bardzo ciężko pracowali tutaj z trenerem, on z siebie dawał wszystko i wiesz, no i, no i początek walki był dobry, także wiesz, myśleliśmy wszyscy, że to już się skończy, a, a stało się tak, jak się stało.
inni twoi koledzy też niedługo walczą? dziewiątego lipca Kamil Gardzielik wraca. E, Chyba fajny zawodnik, którego wszyscy chwalą pięściarze. Podziwiam jego te, taktykę, technikę, a jakoś w walce nie jest w stanie porwać się tłumów. Warto oglądać według ciebie dziewiątego lipca?
Nie, no myślę, że ta jego ostatnia walka była fajna, fajna technicznie, fajnie się to oglądało, także porozwijał tego swojego przeciwnika, no i też już się nie mogę doczekać tej na jego następnej walki.
I zapraszam wszystkich kibiców już do kibicowania, także i do oglądania walki.
Jaki jest plan na te najbliższe tygodnie? Zostajecie tutaj w Warszawie, czy gdzieś wyjeżdżacie?
Na razie, tak jak mówię, na razie czekamy na konkrety z trenerami i zobaczymy, jak to się dalej sytuacja rozwinie.
Super, dobra, trzymamy kciuki i dzięki za rozmowę.
Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.